Zadanie szóste. W trójkącie ABC poprowadzono dwusieczne kątów przecinające boki BC, AC i AB tego trójkąta w punktach odpowiednio K, L oraz M. Punkt P jest punktem przecięcia tych dwusiecznych. Na czworokątach CLPK oraz BKPM można opisać okrąg. Udowodnij, że trójkąt ABC jest równoboczny. No i poniżej narysowałem Wam taki przykładowy ten trójkąt wraz z zaznaczonymi wszystkimi danymi, które zostały nam wyjaśnione, podane w poleceniu. Czyli mamy punkty K, L oraz M, mamy dwusieczne. No i teraz wiemy, że na czworokątach CLPK oraz BKPM można opisać okrąg. Czyli my sobie takie przykładowe okręgi tutaj opiszemy. Tu jest oczywiście P i tutaj okrąg też. No dobra. No to teraz musimy się zastanowić, jak wykażemy, że ten trójkąt ABC jest trójkątem równobocznym. No popatrzcie, no, będziemy tutaj działać na paru własnościach, między innymi na takiej własności, że jeżeli na czworokącie opiszemy okrąg, to suma przeciwległych boków jest równa 180. Zatem, jeżeli tutaj damy powiedzmy gammę, niech będzie gamma, no to gamma plus, przepraszam, delta plus gamma, to jest delta, to jest gamma, na odwrót, to się równa 180 stopni. My to w taki sposób sobie robimy. Ale skoro wiemy, że to są kąty wierzchołkowe, to tutaj też będzie delta. Zatem delta, znaczy alfa plus beta plus delta, no to wiemy, że w każdym trójkącie suma wszystkich kątów jest równa 180 stopni, prawda? Zatem my możemy sobie napisać, że ta delta to jest to samo, co 180 stopni odjąć alfa i jeszcze odjąć beta. No dobra, no to podstawiamy sobie. Otrzymujemy, że 180 stopni odjąć alfa, odjąć beta równa się, jeszcze dodać oczywiście gamma, równa się 180 stopni. I teraz 180 i 180 stopni sobie skrócimy. Otrzymujemy, że może już też alfa z betą przełożymy sobie minus na tą stronę, więc skończy nam z plusem. Zatem gamma równa się alfa plus beta.
Czyli mamy gamma równa się alfa plus beta. No i teraz wystarczy, że to podstawimy sobie do własności. No do takiej własności, która ponownie nam mówi, że tutaj w tym przypadku 2 alfa plus 2 beta i jeszcze plus gamma, tak, czyli suma wszystkich trzech kątów w trójkącie, każdym trójkącie, no, daje nam oczywiście 180 stopni. Zatem 2 alfa plus beta w nawiasie dodać gamma równa się 180 stopni. Czyli tutaj sobie wstawiamy oczywiście gammę, czyli 2 gamma plus 2 gamma równa się 180 stopni. Daje to nam 3 gammy równe 180 stopni. Dzielimy to sobie na 3 i otrzymujemy, że gamma jest równa 60 stopni. Czyli szukamy sobie takich własności, które pozwolą nam gdzieś tam dotrzeć do tego, że no, gamma jest równa 60 stopni. Co robimy dalej? No, teraz zajmujemy się tym trójkątem BKPM. No, wiemy, że na nim też można opisać okrąg. Zatem tutaj może sobie damy inne oznaczenia, niech będzie phi. Czyli w tym przypadku, nie tutaj, tylko o takie całe te tutaj, o, jeszcze poprawię. Zatem mamy już to, dobra, czyli 1 na pewno gamma się równa 60, no to teraz tak, phi plus 2 beta to jest równe 180 stopni, zgodnie z tym twierdzeniem, że jeżeli na czworokącie opisujemy okrąg, no to wtedy mamy sumę przeciwległych kątów równą 180 stopni. No to mamy to. Możemy jeszcze sobie napisać, że to phi to jest równe alfa plus 1 druga gamma, dobra? No bo mamy tutaj znowu, nie, przepraszam, to phi dodać alfa plus 1 druga gamma to się równa 180 stopni. Oczywiście. Zatem no, z tego sobie tutaj, zobaczcie, odejmiemy 2 beta, otrzymamy, że to jest alfa równa się 180 odjąć 2 beta. Tutaj mamy gammę, przepraszam, tutaj źle znowu napisałem, phi znaczy, nie gammę, phi. Podstawiamy do drugiego wzoru, otrzymujemy 180 stopni minus 2 beta, dodać alfa i dodać 1 druga gamma to jest oczywiście 30 stopni, czyli to jest 100, równa się 180 stopni. Jak na razie to pierwsze phi zostawiamy bez zmian, bo nic z tym na razie nie możemy zrobić. No, otrzymujemy, że to jest phi równe 180 stopni odjąć 2 beta. No i możemy sobie podziałać troszeczkę z tym, mianowicie 180 się skróci ze 180. Tutaj otrzymamy alfa odjąć 2 beta równa się minus 30 stopni. Czyli zobaczcie, mamy to phi równe 180 stopni odjąć 2 beta. No i mamy alfa minus 2 beta równa się minus 30 stopni. No i teraz przydałoby się coś z tym zrobić, jakoś znaleźć jakąś własność, żeby pozbyć się tego alfa. I skorzystamy z tego, że wiemy stąd, no, że alfa plus beta to jest 60 stopni. Wyznaczymy sobie z tego mianowicie alfa, czyli to będzie równe 60 stopni odjąć beta. No i podstawimy sobie oczywiście tutaj. Zatem otrzymujemy, że phi równa się 180 stopni odjąć 2 beta. Przesunę troszkę niżej. A jeżeli chodzi o to drugie równanie, no to mamy 60 stopni odjąć beta, odjąć 3 beta równa się minus 30 stopni. Z pierwszym ponownie nic no, na razie nie możemy, prawda, zrobić, no ale przypiszemy go, phi równa się 180 stopni odjąć 2 beta, ale możemy za to zrobić coś z tym drugim. Zobaczcie, że otrzymamy minus 3 beta, minus 30 minus 60 stopni to oczywiście będzie równe minus 90 stopni. Jak podzielimy sobie na minus 3, to otrzymamy, że nasze beta równa się 30 stopni. Czyli zobaczcie, tutaj to jeden taki kącik, otrzymujemy 30 stopni. Zatem no, 2 beta to jest tylko i wyłącznie formalność, no, równa się 60 stopni. Co to oznacza? To oznacza, iż mamy 2 beta równe 60 stopni, czyli to się równa kąt, muszę sobie przypomnieć, ABC. Kąt ABC. Czyli kąt ABC jest równy 60 stopni, kąt ACB też jest równy 60 stopni. No to jeżeli mamy dwa kąty równe 60 stopni, no to kąt CAB również będzie równy 60 stopni, tak? Więc no już na tym etapie możemy sobie wyliczyć, że jest to na pewno trójkąt prostokątny. No ale dla czystej pewności jeszcze sobie podstawimy tutaj, skoro wiemy, że gamma to jest 60 stopni, to się równa alfa plus 30 stopni, zatem odejmiemy 30 stopni, wyjdzie nam 30 stopni równe alfa, przepraszam. Zatem no, 2 alfa, tak to będzie 60 stopni. Czyli mamy, że wszystkie kąty, czyli kąt A, B, C równa się kątu ACB, nie D, tylko B, przepraszam, ACB, no i równa się kątu jeszcze oczywiście CAB. No i wszystkie równają się 60 stopni, zatem jest to trójkąt równoboczny, co należało wykazać i jest to koniec tego zadania.